Charles Grodin nie żyje. Znany między innymi z Beethovena nie żyje Charles Grodin. Aktor miał osiemdziesiąt sześć lat. We wtorek osiemnastego maja w swoim domu w Wilton w stanie Connecticut zmarł popularny amerykański komik Charles Grodin. Popularność przyniosły mu role w takich filmach jak Zdążyć przed północą czy Beethoven. Informację o śmierci aktora przekazał gazecie The New York Times jego syn, Nicholas. Grodin miał osiemdziesiąt sześć lat. Powodem jego śmierci był nowotwór, tak zwany szpiczak mnogi. Charles Grodin nie żyje. Aktor znany z filmu Beethoven miał osiemdziesiąt sześć lat. Choć Charles Grodin przeważnie grał drugoplanowe role, to jednak za sprawą swoich kreacji zdołał uzyskać rozpoznawalność i sympatię widzów. To sprawiło, że powierzono mu też kilka ról pierwszoplanowych. W latach dziewięćdziesiątych ubiegłego wieku Grodin przez jakiś czas prowadził swój talk show, był także stałym gościem innych programów tego typu. The New York Times wylicza, że Grodin dwadzieścia sześć razy pojawił się w programie The Tonight Show starring Johnny Carson oraz siedemnaście razy w programie Late Night with David Letterman. Grodin był również utalentowanym pisarzem, na którego koncie jest wiele sztuk teatralnych i książek. To właśnie pisanie przyniosło mu w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym rok nagrodę Emmy za komediowy program telewizyjny z udziałem Paula Simona. Jako aktor, Grodin nigdy nie został wyróżniony żadną prestiżową nagrodą. W pogoni za marzeniem o aktorstwie Grodin porzucił studia. Przełom w jego karierze nastąpił w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku, kiedy otrzymał rolę w broadwayowskiej komedii The In The In. W kolejnych latach pojawiał się też w innych przedstawieniach broadwayowskich. Jednocześnie występował w telewizji, a także w kinie, gdzie można go było zobaczyć między innymi w Dziecku Rosemary, Romana Polańskiego czy w Paragrafie dwadzieścia dwa, Mike'a Nicholsa. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim rok Grodin wystąpił w roli głównej w komedii Lekkoduch, która była jego pierwszym sukcesem ekranowym. W następnych latach często pojawiał się na ekranie. Wystąpił między innymi w takich filmach jak King Kong, Kobieta w czerwieni, Isztar, Zdążyć przed północą i dwóch filmach z serii Beethoven. Ostatni raz pojawił się w filmie Życie prywatne kobiety współczesnej z dwa tysiące siedemnastego rok.